Masz równe 29 gemów i nie wiesz, czy kupić taką rozbójniczkę Shelly, czy taką fajną laleczkę Jessie. W tym odcinku powiem ci, jakie skiny nie opłaca się kupować. Jest to moja własna opinia, więc nie zachowujcie się jak cymbały i nie piszcie w komentarzach na przykład: Ale Thor Bibi jest mega ładna i co ty mówisz? Fakt, uszanuję to. Ale jak będą niemiłe komentarze, to nie fajnie. Dobra, lecimy. Pierwszym skinem, który według mnie nie opłaca się kupować, jest właśnie Thor Bibi. Fakt, ma inny głos, efekty, ma spray, pakiet pinów i wiele dużo rzeczy, ale jest za drogi. Lepiej kupić Bibilantę, ma podobne efekty, a jest dużo tańsza. A jak ktoś ma więcej gemów, ale nadal go nie stać na legendarnego skina, to niech kupi piratkę. Bibi jest ona też mega ładna, ma dużo dodatków, a nie jest droga. Numer 2 zajmuje El Atomico. Bez sensu go kupować, skoro mamy tylko teksturę i efekty inne. Lepiej kupić El Mayordomo, który ma efekty, teksturę, animację i jednego pina, a sam w sobie jest piękny.
Nice.
Jak już jesteśmy przy karnetowych skinach, to warto wspomnieć o gumisiowej Nicie. Opłaca się kupić ją bardziej niż na przykład Koale, która ma tylko fajnego miśka. A taki gumiś i ma pina, i zmienia kolor i jest mega ładny. Ostatnim skinem jest kartoflany Squeak, jest on brzydki, ale pasuje dla tych, co lubią tę piosenkę.
Polak godny jest ziemniaka.
Ziemniak godny jest Polaka.
Ale pozostałe skiny do Squeaka są lepsze, na przykład różowy, zielony i nawet najtańszy żółty. Jak chcecie part 2, gdzie mówię, jakie skiny opłaca się kupić najbardziej, to dajcie suba i lajka i jak będzie 100 łapek, to zrobię.